Siema, siema, witam w nowym odcinku z C S G O Skins na moim kanale. Na wstępie chciałem wam przypomnieć o tym, że jeśli wygrają się ponad pięć tysięcy złotych wpłacając z moim kodem minimum dwadzieścia złotych, a czym więcej wpłacacie, tym macie większą szansę na wygraną. No i stary, masz naprawdę tutaj przepotężne nagrody. Masz tutaj cztery kosy, stary, rękawiczki, no to nie byle jakie kosy, no masz tutaj Bowie Knife Lore, masz Falchiona Brightwater, masz Szkieletona Boreal Forest i Survival Knife Ultraviolet, także cztery przepotężne kosy, rękawiczki też nie są słabe, bo Specialist Glovesy za dziewięćset pięćdziesiąt złotych. Poza tym mamy tutaj jeszcze emeczkę, kałaszka, A W P, dikielka, no stary dziewięć skinków o łącznej wartości ponad pięć koła. Poza tym jeszcze na te skinki macie szansę na zdobycie tego przedmiotu zostały zwiększone, więc polecam się śpieszyć, stary. Ponad pięć koła masz do zgarnięcia. Czym więcej wpłacasz, tym masz większą szansę na wygraną, a żeby płacić, trzeba kliknąć sobie tutaj plusik, wpisać kodzik Grabidal osiemnaście, daje ci dziesięć procent więcej do wpłaty oraz dwa dziesięć na sam start. Jest wiele metod płatności, czy to Blik, czy PaySafeCard, czy skinki, a jak wypłacacie skinki, przechodzą do was bardzo szybko, dosłownie w minutkę. Nie zapomnij sobie tutaj kliknąć aktywuj, bo inaczej mój kod się po prostu nie zaliczy, dostaniesz dziesięć procent więcej do wpłaty, a nie będziesz miał szans na wygranie ponad pięć tysięcy złotych w konkursach. Tam jest chyba pięćset do wygrania, więc no stary, myślę, że warto. Nawet jak nic nie płacasz, to po prostu użyj, bo każdy, kto używa mojego, mojego kodu, jest zajebisty, stary, no i dzięki temu mogłem rozdawać skinki, więc to taka uczciwa wymiana, nie? Tu używasz kodu Grabidal osiemnaście, ja ci rozdaję skinki, wszyscy są szczęśliwi. A jeśli wpłacasz, no to otrzymujesz punkty eventowe do wpłaty, przykładowo za pięć dyszek otrzymujesz tyle punktów eventowych, to zaraz ci pokażę, gdzie możesz wykorzystać. No i jeszcze chciałem wam przypomnieć o tym, że macie swój limit wpłat skinami bez czekania, czyli możesz, wiesz, no normalnie możesz wpłacać skinami, tylko że czekasz osiem dni, a masz swój limit, co osiem dni on się resetuje i możesz wpłacać bez czekania, także wpłacasz sobie i od razu masz sianko. Plus masz prezent do każdego doładowania skinami, więc też fajna rzecz. Poza tym, że masz jeszcze dziesięć procent więcej do wpłaty z moim kodem i wiesz, i konkursy, no to stary, tu masz tyle bonusów, że naprawdę fajna sprawa. Fajna sprawa też jest to, że masz daily case'a co dwadzieścia cztery godziny taką skrzyneczkę za free możesz sobie otworzyć. No i na samym dole masz jeszcze darmowe skrzyneczki do bicia na social media, więc też fajna rzecz. E, fajną rzeczą też jest evencik, ale do tego sobie zaraz przejdziemy. Jeszcze chciałem wam powiedzieć o tym, że jest nowa skrzynka, tylko że ja to nagrywam późno. Wy to widzi-, widzicie ten odcinek dosłownie za chwilę, no ja to nagrywam dwudziesta druga czterdzieści, wy zobaczycie go pewnie dwudziesta trzecia trzydzieści, więc no dzisiaj już tego nie zrobię. Zrobię to pewnie jutro, może pojutrze. Przetestujemy sobie nową skrzyneczkę. Wygląda całkiem fajnie, jak sobie sprawdzałem, ale jeszcze jej nie otwierałem. A w Królu Wzgórza tutaj w evenciku masz codziennie super nagrody, masz tutaj turbo dużo kosek, skinków, więc myślę, że myślę, że O P. Tu możesz, stary, kliknąć skinka, pyk. I sobie ustrzeliwujesz skinki. I jeszcze tutaj, tutaj również możesz sobie, stary, wrzucić, także pyk. No i jest git, nie? No jest git. No czy będzie git po case battlach? Zaraz się o tym przekonamy. Jeszcze tu masz taki cashback ze skrzynek. Jak otwierasz sobie case battle, no to dostajesz jeszcze takie punkciki po skończonej bitwie. No zobaczymy, czy my będziemy skończeni po tym odcinku, stary. No musimy tutaj coś wygrać, bo inaczej będzie niefajnie. Ale dobra. Stwórzmy coś, tak, stwórzmy coś. Mm.
Dobra, wiecie co? Ja sobie polecę takimi classic skrzyneczkami i zobaczymy, czy coś tu wpadnie. Agenci, ty, tych, pyk. I na koniec royalek. I jest pięknie. trzy i pół koła złotych na trzy osoby. piętnaście skrzynek. Dawaj mi to. Dawaj mi to, bo jak to wygramy, to myślę, że koło dyszki się możemy tutaj zakręcić. No w zależności od tego, co wpadnie. Dałem po prostu wszystkie skrzynki po kolei, które tam były, nie licząc tych pięćdziesiąt na pięćdziesiąt i procentówek. No i po prostu dałem je bez boosta w zwykłym trybie. Zaczynamy całkiem nieźle, bo sto dwadzieścia pięć złotych, tylko mam nadzieję, że zaraz mój internet się tutaj ogarnie i będziemy widzieli, co nam dropi, bo... Okej, chyba już się ogarnęło, tak jest. Dobra. E, P dziewięćdziesiąt, nie wiem czy... A, jednak się nie ogarnęło, okej. <laughs> Okay. Ale trafiałem A W K trzysta... Dobra, no ogarnij się, proszę cię, internecie, proszę, no chcę odcineczek dla widza nagrać, a, a tutaj są problemy. No dobra, teraz już działa. Teraz już działa, jest luz. O, no dobra, chyba jednak nie działa. Albo działa, nie wiem, stary. Po prostu wygrajmy. Wszyscy idziemy równo. Mieliśmy fajne prowadzenie, ale już się straciliśmy. O, teraz to już, teraz to już w ogóle straciliśmy całkiem prowadzenie. W sensie chciałem powiedzieć, że fajną przewagę, ale już straciliśmy, a teraz to i prowadzenie straciliśmy. No ale jest jeszcze luz. Emeczka za dwieście coś, dwieście dziewięćdziesiąt, super. Wracamy. pięć dych straty mamy lekko ponad. To nam nic nie zmienia. Chociaż za sto pięćdziesiąt, okej. Agencik jakiś fajny. No nie, najgorszy chyba jakiś się da, nie? O Jezu. Okej, rękawiczki, chociaż to też trochę kosztuje. Ale dobra, wychodzimy na prowadzenie, no jest close, musimy to wygrać, proszę cię. Okej, gloczek w StatTraku. No nie w StatTraku, ale i tak jest dobrze, i tak jest dobrze. Żeby z jakiejś kosy nie dostali. Okej, to też jest świetny traf. tysiąc złotych i ostatnia skrzynka. No mamy ponad tysiaka przewagi. Dziękuję serdecznie, no nie ma opcji, że przegraliśmy, nie ma opcji. dziewięć tysięcy, dziewięć tysięcy, no i ja takie odcinki uwielbiam. Ja takie odcinki uwielbiam, mam nadzieję, że wy też. No ale na tym oczywiście nie skończymy, bo stary, no tak się nie kończy. Dobra, to nawet nie odbieram tego w sumie. E, idziemy zrobić jeszcze jedną bitwę. Idziemy zrobić jeszcze jedną bitwę. Tylko że teraz na buście. Tylko że teraz, stary, na buście. I zaczniemy sobie od skrzyneczki Elegant. I sobie pododajemy troszkę na buściku. Pyk. Te, które się da, oczywiście, bo na przykład Hydra była w poprzedniej bitwie, ale się nie da na buście. E, brawo, case'a też się nie da. Dobra, to tak myślę, że jeszcze to. Ag- agenci na buście? A ile? Aha. Dobra, to agenci będą jesterkiem na dobitkę. Pyk.
I... Dobra, damy sobie jeszcze to, stary. I agencik. I pięć koła. I jeden v jeden, piętnaście skrzyneczek. Będzie dłuższy odcineczek, stary, ale jak to wygramy, to jest taki proficik, że o Jezu. Wszystkie skrzynki na buście, agenci na, na dobitkę na Jesterze, gdzie na wszystkie jest równy procent szans, no ale w agentach ogólnie wiecie, te skiny są tam podobnej wartości wszystkie. Buścik, pierwsza skrzyneczka, podobnie, okej, no to to się nie zwraca. No właśnie na buście jest ten problem, że często, często się nie zwraca, nie, bo masz podbustowane te najlepsze skiny, ale dalej masz te procenty na te, na te słabsze skiny, takie same. Factory New za pięćset złotych, okej, tutaj boost się opłacił, naprawdę dało. Naprawdę, naprawdę dało, super jest. Ale no to są jeszcze bardzo drogie skrzynki przed nami. Ice Cold. Nie wiem, czy, czy widzieliście, teraz A W P Ice Cold wyszła. Taka, taka o, zastanawiam się, czy sobie jej nie ogarnąć za tydzień, jak już będzie bardziej dostępna, bo teraz to no, nawet się nie da chyba jej wystawić, tak, bo dopiero co wyszły, a tydzień trade bana i tak dalej, więc jeszcze trzeba poczekać, żeby skinki z tej nowej skrzynki, nie wiem jak to nazwać, katalogu, chyba katalog to się nazywa. Dobra, bo przestało nam oddawać, tak szczerze. I to po całości, bo jemu daje ciągle lepiej niż nam. Tutaj nam tylko pięć siedem dało lepiej niż jemu, no ale ogólnie syf daje. To się nawet nie zwróci póki co, szczerze. Okej, kałaszek w dobrym stanie, trzysta trzydzieści, okej. Ja to jest tylko dwieście złotych przewagi. Okej, tutaj w jakimś tym. O to chodziło, tysiąc osiemset złotych, super. I kostka, dzień dobry serdecznie za dwa i pół koła, no i jest pięknie, no nie, nie możemy tutaj przegrać, nie możemy. Jeszcze kałaszek, świetnie, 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 dominacja totalna, tutaj nawet nie da się przegrać, bo on, wyleciał mu najlepszy agent, który kosztuje tysiaka, tylko nam podbił. Dziękuję serdecznie, dziesięć koła, mamy trzynaście tysięcy siedemset. Takie odcinki ja kocham, także jednego jesterka wam dowalę tak na pożegnanie. A wy zostawcie łapkę w górę i suba z dzwonkiem i pamiętajcie o tym, że macie do wygrania ponad pięć tysięcy złotych z kodem Grabidal osiemnaście, dziesięć procent więcej do wpłaty, dwadzieścia na sam start, ale to już wiecie. Na sam koniec jedna skrzyneczka, tak żeby pożegnać ten odcinek, e, więc myślę, że co może być fajne na, na Jesterku? Co może być fajne na Jesterku? Mm, to nam oddało przed chwilą. Hmm. To jest... Dobra, wiem co, stary. Wiem co. Dwie takie skrzyneczki. Zostanie nam dziesięć koła, jeśli to przegramy. O! Underdog. Underdog na trzech, stary. No tutaj może polecieć taki, taki item, że o Jezu. Dwie skrzyneczki. Dawaj, stary. Na pożegnanie. Zostało nam dziesięć koła. Łapka w górę z dzwonkiem, kodzik Grabidal osiemnaście, to już mówiłem, a tutaj... Nie no, to jest nie fair. To jest nie fair, no. Czemu ja zrobiłem underdoga? No chyba, że tu im da. Okej, może? Nie, no nie wystarczy tutaj. Jezu, jak ta bitwa oddała. Gdybym, gdybym ja dostał tego flip knife'a, on karambita. Właśnie bym sobie zgarnął. Właśnie bym sobie zgarnął trzynaście koła. Ale dobra, dyszka też jest super. Mam nadzieję, że odcinek się spodobał. Widzimy się jak zawsze jutro. Elo!